Cześć, tu Droga Duszy. Zrobimy sobie teraz czytanie na wgląd życiowy. I jeżeli oglądaliście czytanie na miłość, to tam właśnie wspominałam, że jak mi się uda, to wrzucę wgląd i tak, robimy sobie ten wgląd. Także dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za to, że jest tyle nowych osób, za to, że pracujecie nad sobą, że zadajecie różne pytania, że opowiadacie o swoim życiu, za to, że jest ta wymiana energii. Bardzo Wam bardzo dziękuję, że jesteście kochani, tak? Ja Wam wysyłam moc wspierającej, silnej, radosnej energii. I Wy również mi wysyłacie naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo piękną energię i takie wsparcie. I daje mi to tyle, że wiem, że, znaczy nie tylko tyle, ale że jest odbiór tego, tak? Że to nie idzie tak w próżnię. Okej. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, więc tak jak zawsze powtarzam, bierzcie jak rezonuje, czas jest płynny, a role sobie zamieniajcie. Zaczynamy od herbaty. Musiałam tylko z głosem coś zrobić, bo mi siada. Może przez to ranne odśnieżanie. <clears throat> Ale jak człowiek tyle się nagada, to wiecie. Okej. Zaczynamy. Mamy odwróconego skunksa, słuchajcie, ducha. I tu jest mowa o wartości własnej. I być może co po niektórzy zatracili wartość własną, tak? Nie, straciliście zaufanie do innych, że ktoś wam może pomóc, że wy się nie nadajecie do pomocy, tak? W sensie takim, może źle się wyraziłam, że wam to nie warto pomagać, bo się wam nie da pomóc i różne takie rzeczy, ale <clears throat> wróćcie ponownie do tego zaufania, bo świat będzie wam podstawiał ludzi, albo może cały czas to robi, którzy będą wam w jakiś sposób pomocni, być może nieoczywiście, ale pośrednio. Zwracajcie na to uwagę. Starajcie się na nowo zaufać, bo jesteście w stanie wiele rzeczy zrobić, ale potrzebna jest tutaj współpraca, bo mróweczki pokazały się również odwrócone. Czyli daj sobie pomóc po prostu. Znaj swoją wartość, wypowiadaj własne zdanie, czego ty chcesz i przy okazji, przy pomocy też innych osób możesz zrealizować to, czego pragniesz. Ale tu było właśnie takie, nie mówię, czego ja potrzebuję, czego ja chcę, nie ufam ludziom, w niektórych przypadkach oczywiście. Ludzie mnie zawiedli.
I lepiej nie wypowiadać tego, co mi w duszy gra, lepiej nie pokazywać mojego wnętrza, jaka jestem naprawdę, czy jaki jestem naprawdę, bo to nie ma sensu, bo ludzie mnie wiele razy zranili, tak? I jest tu taka duża ostrożność, no ale nie wszyscy ludzie ranią, tak? Więc tu jest takie ponowne otwarcie się na ludzi, być może. Zobaczymy sobie, co nam tarot będzie chciał powiedzieć. I zobaczymy tak. Przeszłość, jaki ma wpływ teraz na teraźniejszość. Mam nadzieję, że mi tu pamięci wystarczy, więc tak będę się trochę streszczać. No jakieś trudne przeżycie, jakiś ciężar, ale wy no, byliście wytrwali, z tą zyskaliście tę siłę, ale też zablokowaliście się. Być może na to, co ma nadejść albo co nadchodzi. Tu jest brak, tu jest poczucie bycia niewspieranym, albo poczucie, to tak chyba nie po polsku, poczucie braku wsparcia, takie nieotulenie. Ale to nie jest do końca prawda, bo są osoby wokół was, które, że wszyscy są przeciwko wam, że wszyscy chcą tylko walczyć, zranić was, dobić, że nie ma znikąd pomocy. No bardzo trudna energia, bo być może w jakiś sposób no byliście poturbowani i tu trzeba było uzdrawiać to. I tu było takie odcięcie się od świata. W jakiś sposób to może być tylko, wiecie, tak w przenośni. Ale może było takie powiedzenie nie światu, ja już się na to nie godzę, ja już nie chcę, nie zaufam nikomu, ani w relacjach, ani w życiu. Jeżeli masz na kogoś liczyć, licz na siebie, tak? I tu było tak ostre, ostre tak odcięcie. Ale obserwowanie tego świata. I właśnie to jest uzdrawianie tej sytuacji. No dobrze. No to co się teraz dzieje? Bo ta cała historia z przeszłości ma tu wpływ. Pokonywanie tego właśnie, tej przeszłości. Tu jest chęć zwycięstwa, zmiana diametralna, decyzje, ale takie, które wszystko pod kątem tego, że chronię siebie emocjonalnie. Tak, muszę podjąć decyzję, ażeby zwyciężyć, ale nie chcę być, no oczywiste to jest, nikt nie chce zostać zraniony. Tyle tylko, że nie mam wglądu we wszystko, co się dzieje i nie wiem tak do końca, kieruję się intuicją, ale tu może być też takie za bardzo emocjonalne podejście do pewnych sytuacji. Chcę to mieć wyważone, chcę mieć rozum i serce wyważone, ale i tu z jednej strony tu są duże emocje, tu są duże uczucia. I z jednej strony właśnie są uczucia i z drugiej emocje, bo tak to mamy tutaj przedstawione. Dużo działania, chcę zwyciężyć, chcę sukcesu. Wiecie, sukces dla każdego znaczy co innego. Ale Trudno mi jest to wyważyć. Staram się, ale nie mam wglądu. Nie widzę, jak sprawy się mają naprawdę. Może ma to związek z matką, ale to jest równowaga, tak? Cesarzowa jest stabilna, jest pewna, ma wiedzę, ma... Być może czegoś jeszcze musicie się dowiedzieć, bo pokazał nam się paź mieczy, więc czegoś jeszcze nie wiecie. Albo nie wiecie czegoś odnośnie dzieci, albo czy też jakichś młodszych osób, albo czegoś musicie się dowiedzieć, coś musicie wyśledzić, wydedukować, poobserwować, bo wasza decyzja będzie miała wpływ jakiś większy na dalszy ciąg wydarzeń. Możliwości. Możliwości i co ewentualnie rozwijać. No i tu jest jak najbardziej ruch do przodu, nowi znajomi, nowi przyjaciele, <clears throat> nowe działania, nowe projekty, może romans. Rozwijanie czegoś kompletnie od zera. Chciałam powiedzieć na pustyni, no ale niekoniecznie na pustyni. Czyli to jest takie znalezienie wody na pustyni, tak? Źródło i może... No i chcielibyście mieć tą wiedzę, chcielibyście mieć ten wgląd, ale właśnie nie wiecie. Nie wiecie i się musicie być może kierować intuicją, no to na pewno, ale tu kierowanie się emocjami nic dobrego nie przynosi. Chęcią szybkiego sukcesu, zadziałania, to nie są dobrzy doradcy. Chciałam powiedzieć podpowiadacze, ale doradcy, tak? Tu jest zapewnienie stabilności finansowej, bezpieczeństwo rodzinne. Być może niektórzy mogą przejąć jakieś pieniądze, tak? Mogą dostać spadki. Zacząć tworzyć swój własny interes na bazie tego, co już jest. Być może rodzina tutaj dla niektórych będzie chciała coś przekazać. Ale jest tu też potrzebna nauka, tak? Nie wiecie, co wybrać. Nie wiecie, w co wejść. Teraz zobaczymy tu. Sprawiedliwość, równowaga, podział. Słuchajcie, dla niektórych pokazuje się podział majątku. Nowy etap w życiu, podział majątku, pewne sprawy finansowe, rodzinne. Być może ktoś właśnie podzieli, rodzice, dziadkowie i może jest też decyzja, co z tym zrobić.
Może co z domem, z jakimś starym domem, może co zrobić, w którą stronę pójść, komu też zapisać, bo to Wy możecie też komuś zapisywać, jak to podzielić. Bo teraz może być taka kwestia też, że chcecie komuś coś przekazać, ale żeby nie było kłótni w rodzinie, tak? No i karty wyjechały. Bardzo chciały się pokazać, ale na końcu równowaga. Żeby utrzymać równowagę, żeby utrzymać stabilność, umiarkowanie. Tak trzeba wymyśleć, żeby i wilk był syty, i owca cała. Czasami się tak nie da. Okej. Co dalej? Jak sobie poradzić w tej sytuacji? Bo tu jest jakaś zagwozdka. Jakaś trudna sytuacja. As buław. Są tu pewne inspiracje, pomysł, odwaga, odwaga, zadziałać odważnie, po męsku. Jakąś taką męską decyzję podjąć, nakierowaną też na finanse, na pieniądze, na też dobro, na stabilizację. Jeżeli to Wy od kogoś coś będziecie dostawać, to spojrzeć na to jako na inwestycję, na pomnożenie, tak? Zabezpieczenie siebie, ale też stworzenie czegoś nowego. I może tu być właśnie stworzenie, emocjonalne zadowolenie, stworzenie swojego nowego domu, być może samotnie, bo nie każdy oczywiście musi być w rodzinie, ale może też to być podstawą budowania własnej rodziny, czegoś nowego. Jeżeli wy dzielicie jakiś majątek, jakieś pieniądze, coś chcecie przekazać, wiedzę może, nie wiem dlaczego chcę powiedzieć książki, może jakieś ważne dokumenty, akcje, coś takiego. I możecie się zastanawiać, co komu dać. To chcecie właśnie, żeby to wpadło, przeszło w dobre ręce, do kogoś, kto będzie umiał to z tego skorzystać, pomnożyć, zainwestować, zrobić coś, dobry użytek, ale nie tylko, że roztrwoni pieniądze, wyda to na takie przyjemności, tylko jeszcze pomnoży. To jakby taka scheda rodzinna i takie przekazywanie to nie samych pieniędzy, po prostu, żeby to trwało. I kto będzie w tym najlepszy? I tu może być problem, bo każdy będzie uważał, że będzie świetny, ale wy będziecie doskonale wiedzieć, kto jest w stanie to ogarnąć. Kto jaki ma charakter, może macie kilkoro dzieci i teraz, no i co zrobić, tak? Nie każdy się nadaje, a może się tylko jedno nadaje i wiecie, że tylko jedno będzie w stanie coś z tym zrobić i co teraz, jak to dalej, co dalej? No i jest trudny wybór.
Dla innych podjęcie tej nowej drogi. Być może też właśnie inwestujecie w coś. Bardzo pieniężnie mi wyszło. Bo być może wychodzicie z domu, gdzie był brak, wychodzicie z braku, albo z jakiejś sytuacji, gdzie był brak emocjonalny, był brak, dużo perturbacji, dużo walki, może byliście pozostawieni sami sobie, że trzeba było pokonywać wiele przeciwności. Wszystko było jakby wiatr w oczy, tak? I tu jest też wyjście z jakimś sukcesem. Tyle tylko, żeby właśnie nie kierować się... Tu chłodny umysł jest potrzebny do kierowania się. Nie na ogniu, nie na emocjach, nie na uczuciach. Tu karty mówią, wybierz logicznie. Zamknij na ten czas serce, pokieruj się intuicją i umysłem. Połącz te dwie rzeczy. Połącz swoje doświadczenie, ale nie odrzucając zaufanie też do innych. Do kogo macie największe zaufanie? I wy będziecie tu wygłaszać swoje właśnie, to jest to. Znaj swoją wartość. Pokażcie swój głos. O, dokładnie. I być może będzie taka opcja, żeby te wszystkie osoby, z którymi macie coś wspólnego, będą musiały współpracować ze sobą. Czy też wy właśnie z kimś. Cesarzowa. Bądźcie tą cesarzową. Dobrze. W którym kierunku, w jakim kierunku to idzie? Dokąd to zmierza? Cesarz. To już jest taka para doskonała, bo mieliśmy przed chwilą cesarzową. Więc być może wybieracie drogę rozwoju, małżeństwo jak najbardziej może być, ale już takie dojrzałe. To już takie, wiecie, nie chcę powiedzieć z rozsądku, ale to jest małżeństwo z rozsądku. Jeżeli wy tu przez długi czas byliście sami, czy też jesteście po rozwodach, czy jesteście wdowcami, wdowami, to oczywiście uczucia są ważne, ale na tym etapie to się bierze wszystko na logikę, na umysł, już nie szaleją hormony, no, oczywiście też jest, te motyle mogą być, ale być może każdy już ma jakiś majątek, jakieś dochody własne i to się inaczej w ogóle, jeżeli tu bierze się śluby i podpisuje kontrakty, to się zupełnie już inaczej, już się patrzy dojrzale, bo te wszystkie wcześniejsze, wiecie, nie chcę rozdrabniać tego psychologicznie, jak to tam na początku jest, ale my zazwyczaj bierzemy śluby pod wpływem tych motyli i tego piękna, że i romantycznych filmów, jak to jest cudownie, a to są wszystko bajki, bzdury. Najbardziej udane związki są te, które są na czystą logikę. I to nie chodzi o wyrachowanie, tylko i ludzie, którzy są najbardziej do siebie dopasowani. Zdarzają się oczywiście różne sytuacje, bo mamy swoje karmy i mamy swoje lekcje do przerobienia.
No tak, no ale coś, co jest na ogniu, coś, co jest na emocjach, no nie wróży nic dobrego, chociaż oczywiście albo może po przerobieniu wszystkich lekcji może pójść bardzo dobrze, bo zdarzają się oczywiście związki, które są już od podstawówki i do śmierci, ale no ale to są wyjątki, tak? Z reguły najgorzej jest, jeżeli to idzie wszystko na ogniu, na seksie, na emocjach, na tych motylach. A tu ja widzę jakąś taką dojrzałość. Ktoś, kto podejmuje decyzję dojrzałą. <laughs> Dlatego ja jestem za ślubami, <laughs> wiecie, mimo że sama jestem po ślubie, jestem za ślubami i to w walentynki mówię, w takim dojrzałym wieku, naprawdę, nie tam 20, 18, 30 nawet, nie, to jeszcze wszyscy są głupkowaci. Później, później. A najlepiej, wiecie, po co komu kontrakty? Dobra, lecimy dalej. Co tu jeszcze? Ach, 4 denary, bezpieczeństwo, stabilność, no taki stanie i bezpieczeństwo, znów 4 denary finansowe. To jest też pilnowanie swoich interesów, dokładnie, to jest tu pokazane. I mag. Komunikacja, każdy wie, co ma robić. Jest jakby równowaga. Jeden, oczywiście czasami jest jeden lepszy w rozmowie, w gadce, drugi w liczeniu pieniędzy, ale tu wszystko gra. Tu wszystko jest jakaś stabilność, jakaś równowaga. Każdy ma swoje do powiedzenia. Tu, no, jak najbardziej to może się tyczyć majątku. Ruch do przodu, przewodzenie. No tylko może być pewien zgrzyt, bo tu i cesarz, i mag, no to są osoby, które i mają posłuch, i mają autorytet, i chcą wyrażać swoje zdanie. I mogą być spięcia i tu mogą być na tym tle takie tarcia. Ale każdy ma zdolności, umiejętności, żeby, no chociaż czasami mag potrafi więcej, to jest komunikacja, a cesarz może być bardziej apodyktyczny. Ale tu jest jakiś rozwój finansowy. I tu jest tak, patrzę w przeszłość, znów do tej trudnej, ciemnej, ciężkiej przeszłości. Może nie ciemnej, ale ciężkiej, która dała mi dużo nieciekawych doświadczeń, ale w jakiś sposób mogła Was wzmocnić. No dobrze. Co tam mamy dalej? No wynik lub rada.
Będzie z tego, jak to było, z tej mąki będzie chleb, tak? Tylko trzeba poczekać. Tu będą efekty tego i znów denary się pokazują, bo mamy 7 denarów. Przyjdzie czas, będzie rada, będą dochody, będą zyski. Tylko trzeba być może czasem dobrą reklamę, nie poddawać się, uważać na piątka mieczy, tak? Nie pożyczać szczególnie pieniędzy, nie zapożyczać się, nie pożyczać nikomu, bo ktoś tu może być nieszczery. Unikać ludzi, którzy będą chcieli w jakiś sposób podstępami uzyskać coś, bo jeżeli tu dzielicie jakiś majątek, to będą osoby, które będą chciały wydrzeć swoje. One myślą, że to jest ich, tak? Bo skoro wy sobie zapracowaliście, no to jest wasze. I wy sobie dzielicie wedle własnego uznania. No wiadomo, że tam w prawie jest, że każdemu się coś tam jeszcze należy, ale to już później, wiecie, dzieciaki czy tam rodzina dalsza walczy o ochłapy, żeby każdy coś zyskał. No i to jest najgorsze, tak, że każdy uważa, że jemu się coś należy. Dobrze. Co tu jeszcze? I miłość. I teraz tak, dwa kielichy. Równowaga, stabilność. Taki rozmowa sama ze sobą, szczera, bo tu jest bez walki, bez takiej, no i ta emocjonalna siła, tak, ta wrażliwość też, czułość, czułość największa do siebie. Wyrozumiałość, chcę powiedzieć. I teraz właśnie nie oszukiwać siebie, bo tu jest być może w piątce mieczy to jest strach przed porażką, że coś zrobicie źle, że coś źle wybierzecie i być może trzeba poczekać. Być może trzeba poczekać też na to, kto jest tą właściwą osobą. I tu jeżeli chodzi o relacje, bo mogą być właśnie wybór jest, tak, pomiędzy namiętnością a uczuciem i tu intuicja zagra dużą rolę. Być może nową osobą, a właśnie przekazanie w dobre ręce czegoś, to może być cokolwiek, bo możecie wcale majątku nie dzielić. Możecie wiedzę jakąś przekazywać, możecie jakieś ważne dla Was rzeczy, jakieś ważne tajemnice. Komu możecie zaufać i to się okaże prędzej czy później, kto jest gadułą i kto popłynie z tym i kto jakby nie był godzien waszego zaufania. A z kim gracie na tych samych, wiecie, rezonujecie, tak? Ja sobie dołożę jeszcze do tej piątki mieczy.
Twórca, Książę Kielichów. Ktoś, kto może grać Wam na emocjach, na Waszych emocjach, ktoś, kto patrzy z dystansu i obserwuje i jakby tworzy swoją wersję wydarzeń. I właśnie będzie mógł grać na Waszych emocjach. Lenistwo. Ktoś, kto chce wykorzystać, ktoś, kto chce... Ktoś, kto chce skorzystać, nie wkładając nic, nie angażując się. Być może właśnie ktoś, kto nie bardzo mu się chce robić, nie bardzo chce mu się napracować, a uważa, że się mu należy, tak? Ktoś, kto jest niechlujny, ktoś, kto jest, znaczy nie musi chodzić o ubiór, o wygląd, a no ale to już dużo świadczy o człowieku. Ale ktoś, kto nie nadaje się do tego. Tu może być coś takiego. Ta osoba umie, właśnie to może być to, ta osoba umie stworzyć wizję, może dużo mówić, może tworzyć tą rzeczywistość emocjonalną, tworzyć jakieś fantazje, projekcje, bo tu jest właśnie, mamy tego filmowca. Ale on, ta osoba, bo nie mogę powiedzieć on, robi to tylko dlatego, żeby w jakiś sposób zwyciężyć, żeby nie zostać pokonanym, żeby nie zostać bez niczego, więc chce, a może zyskać tym jakąś kombinacją, zyskać więcej. Więc uważajcie z kim, bo tu taka gra na emocjach jest. O, tu jest, no jak najbardziej trzeba unikać takich osób. A nie zawsze się da, bo w rodzinie to wiecie, jeżeli tu chodzi o rodzinę, a jeżeli ktoś chce współpracy z wami, albo po prostu poczekać, tak jak mówi siódemka denarów, poczekaj, przyjdą efekty, tak? Może rozpuśćcie jakąś wieść i informację i tu przyjdzie wyjaśnienie za chwilę. Za chwilę, no może za jakiś czas. Dobrze, coś takiego, mam nadzieję, że ten przekaz taki pokręcony, ale bo tu właśnie o tej, że nie macie zaufania do ludzi, bo już się nadzialiście wielokrotnie. I tu wasze przeczucia akurat będą dobre. Jeżeli wiecie, że macie wokół siebie taką osobę, jakąś fałszywą, która ze względu na swoje rany, ona też nie chce dać się oszukać, bo to umówmy się, że to każdy ma jakieś swoje rany. I ona chce wygrać, ona chce po trupach, ale chce wygrać podstępem, nieuczciwością i różnymi sposobami ze względu na swoje rany. Jakieś tam, których ona może nie uświadomiła sobie w ogóle jeszcze. A wy, mając jakieś doświadczenie z przeszłości, wiecie, być może będziecie wiedzieli, jak Dostrzeżecie te czerwone flagi i jak to obejść, jak to pokonać, ale Wam jest trudno zaufać przez to też innym osobom, które są godne tego. No dobrze. Co tu mamy? Ja Wam to zaraz będę czytać. To jest wierzba bodajże, nie? Już, już, już. Numer 4. Zasada kobieca. Współpraca, płodność, intuicja, księżyc i jego cykle. Woda, emocje, kreatywność, wspólnota. Wierzba. Kiedy narysujesz wierzbę, możesz spodziewać się spotkania z tajemnicami, mocą zaklęć, magii i księżyca. Możesz spodziewać się psychicznego lub intuicyjnego spotkania. Ważne są sny i samorealizacja. Zwróć uwagę na własną intuicję. Medytacja i czas kontemplacji jest ważny. Znajdź trochę czasu na cichą refleksję. Zadaj sobie pytanie, w którym miejscu cyklu rzeczy się znajdujesz. Jeśli zastanawiasz się nad twórczymi przedsięwzięciami, możesz spodziewać się wizyty muzy. Więc natchnienie tutaj. Szukacie tego natchnienia. Możesz także czuć się bardziej nastrojowo niż zwykle. Jeśli jest to emocjonalna sytuacja, pamiętaj, że możesz płakać, łzy leczą, uwalniają stłumione uczucia. Pozwól, aby pojawiły się nawet negatywne uczucia. Wyraź je i pozwól im odejść, ponieważ nie mają nad tobą władzy, chyba że zignorujesz je lub zdusisz. Wierzba jest połączona z boską energią, z boską żeńską energią. Ta karta może pojawić się, gdy przechodzisz przez problemy związane z seksualnością, płodnością, reprodukcją, porodem lub macierzyństwem. Podczas rozwiązywania tych problemów możesz potrzebować fizycznego wsparcia przyjaciół, rodziny i społeczności. Bądź gotów poprosić o pomoc. Jeśli przeżywasz smutek lub stratę związaną z tymi tematami, wierzba oferuje Ci uzdrowienie. Wierzba zachęca Cię do zrobienia czegoś kreatywnego. Rysuj, śpiewaj, tańcz lub napisz wiersz. Odłóż na bok krytyczną część swojego myślenia i po prostu pozwól na ekspresję.
Ciesz się tym. Wierzba prosi Cię, abyś także wziął udział w swojej społeczności, abyś był otwarty i wziął udział we wspólnym przedsięwzięciu. Poza tym kobiety są teraz ważne w Twoim procesie. Nie zapomnij wspierać także Twojej kobiecej strony. Intuicja. Odnoszę wrażenie, że to będzie bardzo ważna intuicja i ten umysł, tak, żeby wziąć to wszystko poniekąd na logikę, no bo tu musicie wystrzegać się tych ludzi, ale intuicja, żeby znaleźć tych pozytywnych, tych, którzy będą Was wspierać, z którymi znajdziecie właśnie ten, będziecie grać na tych wspólnych falach. Dobrze, jeszcze sobie zobaczymy, co tam anioły. Anioł wrażliwości, łagodności, delikatność, subtelność, dojrzałość, doświadczenie, powaga, wynagrodzenie. Ale to jest takie, wiecie, wewnętrzne doświadczenie, taka wiedza, no właśnie dojrzałość taka. Anioł zaświatów, życie pozagrobowe, siły nadprzyrodzone. I to jest właśnie to doświadczenie i to wyczucie, to połączenie też z przodkami. Intuicja bardzo, bardzo będzie Wam podpowiadać. I tu gdzieś było też o tych snach. Chyba wierzba mówiła. Także słuchajcie intuicji, patrzcie, no jeżeli Wam się uda, w sny, bo tam może być wiele podpowiedzi. I no właśnie, na te czerwone flagi zwracajcie uwagę, żeby ktoś nie chciał Was sobie okręcić wokół palca. Anioł rozwoju duchowego, poszukiwania mistycyzmu i uduchowienie i medytacja. Dobrze, słuchajcie, dziękuję Wam, że wysłuchaliście mnie. Zapraszam na raz kolejny. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie na mojego maila, który jest w opisie filmu duszydroga@gmail.com. A jeżeli chcecie wspierać mój kanał, no to oczywiście możecie postawić mi kawkę i w opisie filmu jest link do buycoffe.to. A na dzisiaj Wam dziękuję, buziaki i pa pa!